W wieku dziesięciu lat kończy się dzieciństwo, <clears throat> bo później już się jest nastolatkiem. A niektórzy rodzice mówią, nie, moje dziecko zawsze będzie dla mnie dzieckiem, a już piętnaście, dwadzieścia lat. Oczywiście, że to gówniarz, jeszcze on nic nie, nie potrafi, nic nie rozumie, beze mnie on by zginął. A później dwadzieścia pięć, trzydzieści i kontynuują wspólne życie, a dzieciak siedzi, mama pierze, goto-, gotuje jemu, on siedzi przy komputerku, e, wrósł w ten fotelik, otyłość, zasłonięte okna, e, śpi w dzień trzy godziny, w nocy gra. To dzisiejszy schemat. Wiecie, kiedy zacząłem od tego, że w dziesięć lat kończy się dzieciństwo, trzeba to pozwolić, żeby dzieci stawały się nastolatkami. Niektórzy rodzice mocno pilnują te dzieci, temperują na siłę, żeby były posłuszne, siedziały w domu, a nastolatkowie zaczynają robić głupoty. I to jest taka oznaka, kiedy naprawdę rodzice wariują, mówią, że no to, to najtrudniejszy okres. Małe dzieci, małe problemy, duże dzieci, duże problemy. To później stresujące sytuacje, wyciąganie tam e, dzieciaka, nastolatka z aresztu, bo coś tam na, na, się wplątał, nie ma go w nocy, to piany wrócił. Z jednej strony chce się to wszystko kontrolować, ale z drugiej strony ja tylko uspokajam, że te wszystkie dzikie pomysły, ten bunt wobec rodziców jest po to, by stawać się dorosłym. To eksperymentowanie z dorosłością, eksperymentowanie z własnymi decyzjami. I jak to ma miejsce, to trzeba się cieszyć. No wiadomo, że jak eksperymentowanie, czyli tam będzie mnóstwo głupich decyzji, ale to, że to nastolatkowie robią, to dobre, że chcą, że próbują po swojemu, że mają własne pomysły, że robią na przekór niż rodzice. Nie ma co się temu dziwić, jakby nie ma co z tym walczyć. E, dzięki temu później one zaczną po wieku dwudziestu lat e, tworzyć własne życie, według własnego schematu, programu. Czasami dzieci się buntują i zaczynają żyć absolutnie inaczej niż mieli to w domu. I nie ma nic w tym złego. E, to oni tak może widzą, ale to jest naturalny proces tego, że ludzie, dzieci, młodzież staje się dorosła i chce się usamodzielnić. I czasami jest tak, że jakby jest obrażenie na rodziców. No tam może i są powody. Te dzieci wyjeżdżają, nie chcą się spotykać z rodzicami, ale zapewniam was, że to później jest powrót. To jest tak, że Ci nastolatkowie się buntują, później ten dwadzieścia kilka lat, budowanie życia całkiem inaczej, po swojemu, nie według zaleceń rodziców. Ale po trzydziestce te dzieci zaczynają wracać do rodziców. One widzą, że to, widzą, że to był okres buntu i zaczyna im brakować tych relacji. I tak powinno być, że to one same mają wrócić. Nie trzeba za nim biegać, nie trzeba do tych dzieci dzwonić. Rodzice, szanujcie siebie, to dzieci mają do was się zwracać i budować relacje i podtrzymywać je. Nie trzeba ich pilnować, kontrolować i dawać rady, kiedy oni nie proszą o to. Dzieci te same zaczną po jakimś czasie, minie okres tego buntu, usamodzielniania się i będą wracały, spotykały się, tworzyły relacje. Jakby trzeba pozwolić, żeby ten proces po prostu przebiegał. I w nas, nastolatek to jest na połowę dorosły człowiek. Głupi i niedoświadczony, ale to są próby dorosłości. Te całe e, pomysły szalone, e, samodzielne, robienie czegoś na przekór rodzicom. Jest to normalny proces. Nie wszystko idzie łatwo, dużo jest stresów, ale trzeba zaakceptować, że to ma miejsce, bo dzięki temu te dzieci się usamodzielnią, nie będą wisiały może później na głowie u rodziców dwadzieścia trzydzieści lat.